Dzień dobry. SQL w Excelu. Tytuł zobowiązuje, więc trzeba coś wreszcie zrobić z Excelem. Załóżmy, że mamy jakieś dane, one sobie leżą na dysku w dowolnym pliku, waszym pliku, a my chcemy je pobrać do pliku raportu. Jeżeli macie taki plik, z którego pobierzecie dane, no to oczywiście zapraszam do skorzystania z waszego pliku, ale jeżeli nie, to pobierzcie sobie taki pliczek szkoleniowy, który ja zawsze dzielę na szkoleniach. Pobieram go w tej chwili. On mi się gdzieś pobrał do folderu pobrane, więc wracamy do naszego Excela i startujemy w świat ODBC. Tutaj macie krótką ściągawkę. Dane. Pobierz dane z innych źródeł z programu Query. Z programu Microsoft Query. To jest w różnym miejscu menu, w różnych wersjach Excela. W tym okienku klikamy Excel Files i uwaga, pamiętamy, żeby odznaczyć okienko używania kreatora kwerend. To ma być puste. OK. Dalej w tym nieco archaicznym sposobie wyboru folderów dochodzimy do miejsca, gdzie ten plik jest. W naszym przypadku będzie to folder Downloads i plik się nazywa sprzedaż XLSX. OK. W tym oknie z kolei równie ważne jest, żeby w opcjach kliknąć tabele systemowe. Normalnie to pole jest puste. Trzeba je kliknąć, żeby zobaczyć tabelę z dolarkami, które oznaczają arkusze w waszym pliku. Wybieramy arkusz faktury, dodajemy go do kwerendy, zamykamy okno dodawania kwerend. Gwiazdka oznacza wszystkie kolumny, więc pobieramy wszystkie kolumny do obszaru danych. I wychodzimy do Excela. Czwartą ikonką od lewej, otwarte drzwi. A problem, gdzie umieścić dane. Dane zawsze umieszczamy w nowym arkuszu. Jeżeli nie jest to nowy plik, to musi to być nowy arkusz. W nowym arkuszu pojawiły się dane w formie tabeli. Uwaga, to nie są dane przeklejone z pliku Excela. My tamtego pliku w ogóle nie otwieraliśmy. My pobraliśmy dane przez takie łącze, przez kwerendę. Ten obiekt się odświeża. Dane na dysku mogą się zmieniać co 5 minut, a my tylko i wyłącznie je odświeżamy. Co to ma wspólnego ze SQL-em? Jak zrobić tak, żeby to wszystko można było programować za pomocą języka SQL? Będzie następnym razem. Będziemy odświeżać nasze kwerendy i czynić je znacznie bardziej skomplikowanymi. Zapraszam.